Hej, witajcie, to jest TasmańskiCraft, za mikrofonem Thaarael i za moment kontynuujemy naszą przygodę. Przypomnę tylko, że seria jest skierowana do widzów powyżej dwunastu lat, ponieważ mamy niepokojące treści w modach The Betweenlands, Blood Magic i Witchery. No poza tym to tyle. I tak, miało dzisiaj być budowanie dalszej części, już wam pokazuję, jak to wygląda, ale jest drobna zmiana planów, bo potrzebujemy, okazało się, piaskowca na podłogi. I dzisiaj wybierzemy się w poszukiwaniu pustyni. Natomiast tutaj już jest dół całkowicie skończony, wygląda tak. I już wam pokazuję, jak to wygląda w środku. Zrobiłem to w ten sposób, że na razie tu jest pojedyncze duże pomieszczenie. Nie ma jeszcze schodów, bo schody będą od góry mierzone. A tutaj będzie dużo miejsca na maszynki, na składy, na surowce, takie rzeczy. No i ogólnie tam na górze już jest część zrobiona, bo jest położone tak, jak będzie takie, nie wiem, jak to się nazywa, uciekło mi słowo, taki podcień tutaj będzie zrobiony na dwa klocki szeroki, tutaj takie łuki będą, tutaj szersze łuki na zewnątrz, tutaj będzie ogród jakiś i będą tarasy. Natomiast po tamtej stronie, jak jest to takie wcięte, to tam będzie góra trochę wymodelowana bardziej, że te dwa szczyty się będą łączyć. I będzie to, myślę, ładne, ale to zobaczymy, jak to będzie robione. Natomiast dzisiaj idziemy w poszukiwaniu pustyni. Pójdziemy sobie w tamtą stronę. Przy okazji drzewka zobaczymy, bo mamy cyprys już. Mamy tutaj, to jest, to jest akurat nie sprawdziłem. Ale mamy też, proszę Państwa, buk. Common Beech to się okazało, że to jest buk. Aspen to jest osika, a Alder to jest olcha. Aspen tutaj gdzieś była ta osika posadzona. Zresztą tam sobie rośnie. Tak się kręcę w kółeczko i, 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 i zamiast ten, zamiast mówić to jak to się kręcę w kółeczko. Tak, to jest tutaj osika nasza, a to jest olcha. Z jakiegoś powodu niewyjaśnionego one wszystkie mają te liście jak jabłonie. A, a to jest ogórek nieplanowany, którego tutaj nie chcemy. Z jakiegoś powodu one wszystkie mają te liście takie czerwone i nie wiem, o co chodzi. Czemu to ma teksturę jabłoni, ale nie wnikam. W każdym razie my idziemy sobie teraz na zachód. Pójdziemy na zachód, zrobimy wyprawę. Przeskanujemy węzeł aury, bo tego jeszcze chyba nie było na odcinku.
I poszukamy pustyni. No miało być budowanie, jest eksploracja. Tak mnie to wybiło z e, rytmu troszkę też, przyznaję, ale sytuacja jest taka, bo nie mamy za bardzo z czego zrobić podłogę na parterze, bo ona by musiała być z kamienia zrobiona, żeby była ładna. I mamy marmur, ale z marmuru będą już... Yy, znaczy nie z marmuru, z białego klocka będą też zrobione ściany, z tego quarried blocka, więc to by tak trochę zachodziło na siebie. W sensie i tu biało, i tu biało, więc przydałoby się jeszcze coś innego, żeby tam było. Mamy dioryt i mamy granit, ale dioryt jest biały i go już mamy na zewnątrz, a granit, zresztą i dioryt, i granit mają taką teksturę, że one nie są do końca wypolerowane. Mamy tą żywoskałę całą, ale ta żywoskała, powiem wam, nie do końca. Ona bardziej by była na ścieżki na zewnątrz. Możemy z Railcrafta zrobić trochę tych klocków ozdobnych, ale one nie są aż tak ładne. Znaczy, w sumie są ładne, ale ciężko się też je robi, bo na przykład, żeby zrobić niebieski taki bardzo ładny, bo chciałem niebieski, to potrzeba osiem lodu i lapis, jeden na osiem klocków tego, więc to trochę nie jest opcja za bardzo w tym momencie. No i inne mają podobne wymagania. O, a to tam to jest krąg z The Betweenlandsów. E, tak, z The Betweenlandsów to jest krąg i podejdziemy. Tutaj powinien się druid pojawić do pokonania i w momencie jak pokonamy druida, to dostajemy cząstkę amuletu. Potrzebujemy cztery cząstki amuletu. Tak, wypadła nam jedna cząstka amuletu i tu na tym ołtarzu łączymy cztery, żeby dostać y, amulet, za pomocą którego dostaniemy się do Betweenlandsów. I oni się tutaj odradzają co chwila. Także może to zrobimy od razu. Tak, to odepchnięcie, ale to cały czas ta sama część amuletu. Dobra, to tutaj warto o tym pamiętać. Tylko co, co, co ten druid? Dobra, kolejna część. Dobra, wycofujemy się stąd. Wycofujemy się i sobie tam przyjdziemy zaraz. Czy on nas będzie gonił? Chyba nas goni. Dobra, to jeszcze jego tutaj.
Tak, teraz, żeby głupio nie umrzeć, bo jak widzicie mamy trzydziesty drugi poziom. Dobra, teraz już się nie powinien kolejny respić. Słyszę dzięcioła. Mamy trzy z czterech części amuletu, to jeszcze jednego i będziemy mogli do Betweenlandsów się udać. Na razie tam się nie wybieramy, bo to jest hardkorowe miejsce. Wcześniej pójdziemy do Zmierzcholasu. Halo? Halo, co tu się... Co tu się stało? Wracaj na górę. No dobra. To był fail. Przyznaję, że to był fail drobny. Ale tak, najpierw do Zmierzcholasu pójdziemy, bo jest łatwiejszy i przyjemniejszy. I w ogóle, czemu myśmy tutaj wrócili? Pójdziemy do Zmierzcholasu, porobimy trochę rzeczy w Zmierzcholesie, a Betweenlandsy to będzie tak trochę bardziej endgame nasz. Że wybierzemy się tam, jak już będziemy wystarczająco silni. Co prawda nigdy nie jesteśmy na początku wystarczająco silni na Betweenlandsy, bo tam diamentowy miecz bije tak jak drewniany tutaj. Ale przynajmniej będziemy na coś gotowi. Dobra, co tu mamy teraz? Lush Swamp. Czyli ten, jak to się nazywa? Bujne bagno. I zobaczmy, co tutaj za tym bujnym bagnem będzie, bo tam jest plaża już. Kurczę, znalezienie pustyni to może być, powiem wam, spory problem teraz. Większy niż zazwyczaj nawet. Hmm. Czarny łabędź, jak ładnie. Nawet dźwięki ma odpowiednie, bo one tak piszczą jak klakson do roweru, ten taki, co się ściska. O, cóż tu jest teraz? Tam dalej jest bagno w dalszym ciągu. Tu jest żuraw. Tam jest zielony, to zielonego może niekoniecznie w tym momencie. A, tak, tutaj... Tu się tundra zaczyna. Znaczy nawet nie tundra, tylko ten teren taki, cóż, to jest Ice Plainsy chyba. Zaraz się przekonamy zresztą. To tutaj pustynia niekoniecznie. No musielibyśmy w jakieś cieplejsze miejsca iść. O, kokosy z Spamscrafta. To tutaj przyjdziemy po to kiedyś. Jak nie zapomnę. No tak, trzeba by było przeciąć to tutaj teraz. I poszukać, co będzie dalej. O, a tu są pszczoły. Pszczoły ja zawsze chętnie. Dawaj.
I co my tu mamy? Tak, to są Ice Plainsy standardowe. To tutaj raczej nie będzie, tam jest zombiak. Ale zobaczmy. Zobaczmy, cóż to tu się wydarzyło. Może za tajgą. Bo jeżeli tu jest tajga, to tam się ociepla, bo tajga jest cieplejszym biomem niż Ice Plainsy. Więc generator tam powinien dać coś za nią też cieplejszego. Ale to wszystko pomalutku. No fascynujący odcinek będzie, nie powiem. O, tu jest bardzo ładne to miejsce. Podoba mi się. Można by tam domek jakiś też wcisnąć kiedyś mały, jakbyśmy potrzebowali, żeby w śniegowni coś robić. A te dzięcioły co? Sobie tak latają. Dzięciolą. Oj, ciężko to widzę. Ciężko to widzę i podejrzewam, że jak do połowy tego dnia następnego nie, nie znajdziemy pustyni, to po prostu zrobię cięcie i na własną rękę dalej będę szedł na tą wyprawę. Mogłem w sumie na własną rękę iść na tą wyprawę i po prostu gdzieś dalej, jak już będę od domu, zacząć nagrywać, ale y, chciałem po prostu pokazać postęp budowy. Możesz spać tylko w nocy, no halo. Halo Zbysław. Dobra, śpimy. Łóżko i dalej na południowy zachód. Znaczy na północny zachód teraz. Ale ogólnie na zachód. I zobaczmy, cóż tu jest. Bardzo to jest rozległe. To jest zimna tajga jeszcze. Niedobrze, niedobrze. Niedobrze, nam potrzeba jakichś cieplejszych rejonów. Na normalnym Minecrafcie może by się coś i za tym znalazło, bo tamten generator działa, wiecie jak działa. Czasem ze zlepianiem biomów, ale tutaj jak my jesteśmy na Biomes of Plenty, to ja tego za bardzo nie widzę. Żeby za czymś takim była sawanna i pustynia. Zresztą samo znalezienie <laughs> pustyni na Biomes of Plenty, jak tutaj tych biomów jest z pięćdziesiąt, to jest wyzwanie. Dobra, weźmiemy pszczoły może, żeby cokolwiek się <laughs> wydarzyło na tym filmie. Idziemy dalej. To jest... Cóż to jest? Zimowy rój? Z taką jasną teksturą? Nie wiem, ale tam jest rzeka. To już jest dobry znak, jak jest rzeka. Tu jest domek wiedźmy, widzę.
To możemy podejść, zagadać. No nie, on jest pusty. Cóż to jest? W tej skrzynce nic nie ma. Dobra. To nieważne. Bardzo nieważne. Idziemy dalej. Idziemy dalej zwiedzać. Oj. Kurczę. A co do domku, to koncepcja jest taka, żeby on miał przynajmniej trzy piętra na środku i dwa na skrzydłach z ewentualnym poddaszem. I na drugim piętrze w skrzydle prawym zrobimy sobie bibliotekę, a w skrzydle lewym będą pokoje mieszkalne. Na dole będzie kuchnia i jadalnia tam, a po prawej będzie salon. I co poza tym? Hmm. Na środku można by jakieś większe tematy porobić. Z tym, że tam większość miejsca zajmie klatka schodowa. Ale to się wycyrkluje jakoś z tym. O, weszliśmy z zimy. Bardzo ładnie. Coż tutaj, coż to tutaj teraz jest? To jest teraz tundra. No niekoniecznie o to chodziło, ale zawsze coś. Także jak prze-, przejdziemy przez tundrę, to może coś się znajdzie, ale słońce już jest wysoko, także w tym momencie taktyczne cięcie i ja lecę dalej szukać pustyni. I będziemy na wizji, jak tylko pustynia się znajdzie. To nie jest to prawda pustynia, ale dość ciekawy biom, Ominous Woods. I tutaj z racji tego, że to jest dość rzadkie, to postanowiłem, że włączę na moment, zwłaszcza że tu jest wioska. Ale to informacyjnie tylko, że minęliśmy coś takiego i ja sobie stąd poży-, pożyczę drzewo. No a poza tym... Poza tym co? Poza tym kolejne cięcie i idziemy dalej. To też nie jest pustynia, ale ci tam to jest karmazynowy zakon, zakon, kultyści karmazynowego zakonu. Jak widzicie, niezła impreza, także my tam nawet nie podchodzimy, obejdziemy to boczkiem. No a poza tym dalej nie ma pustyni, dalej jesteśmy w zimowym lesie. Także kolejne cięcie. Co prawda to też nie jest pustynia, ale z racji tego, że to jest też dość rzadki biom, no to włączyłem. Jesteśmy w magicznym lesie, w zasadzie wchodzimy do magicznego lasu. Jak widzicie, ciekawe rzeczy tu są. Wierzba z natury, ale to akurat jest najmniejsza rzecz z tych interesujących. Ważne jest to, że tutaj jest bardzo dużo drzew z tego, jak on się nazywa, z Thaumcrafta. A dużo drzew z Thaumcrafta oznacza też dużo węzłów magicznych, bo każdy ten, każdy srebrnodrzew generuje się z węzłem magicznym w środku, przynajmniej powinien się generować. Natomiast tak, to by było na tyle z takiej ciekawostki w sumie. Cóż to mnie tu... Z ciekawostek to by było na tyle. No a tam kolejne miasteczko, miasto lodowe, już trzecie chyba, które tu napotkałem. I w dalszym ciągu nie wygląda, żeby tutaj gdziekolwiek była pustynia. Także po raz kolejny tniemy i widzimy się, jak znowu się coś zacznie dziać. O, tutaj jest rój pszczół nowych, których nie mamy jeszcze. Także tak, cięcie i dalej szukamy pustyni. A tutaj tuż po drugiej stronie też coś ciekawego, coś bardzo ciekawego nawet. Ten domek po prostu urwany w połowie i drzwi prowadzące donikąd. A tam, jak widzicie, wulkan wylał się na wioskę i pół wioski jest pogrzebane po prostu pod bazaltem. Czy to są dwie wioski obok siebie? Nie, to jest jedna. Bo tutaj nawet widać, jak mur szedł. Także kto oglądał Awalkiza <laughs> i pamięta Pompeje, to... To dopiero są Pompeje tutaj. Chociaż tamte też były niezłe. Co tu się podziało? Co tu się podziało? O, a tam jest kolejna wioska. Na dole. No po prostu zatrzęsienie tych wiosek. Dobra, <laughs> idziemy dalej. Za tą pustynią. To też nie jest co prawda pustynia, ale bardzo piękne miejsce, ogród kwiatowy. Z tymi wielkimi kwiatami rosnącymi, po prostu coś pięknego, coś niesamowitego. Patrzcie, jakie to jest duże. A poza tym wydaje mi się, że jesteśmy na dobrej drodze, bo biomy tutaj są coraz takie bardziej okołopolne, także jest szansa, że niedługo znajdę tą pustynię, bo to już jest czwarty dzień wędrówki. Także kolejne cięcie. Przed Państwem kolejny piękny widok na naszej trasie w poszukiwaniu pustyni, czyli wrzosowiska. Bardzo piękne wrzosowiska zresztą. Czy tam pola lawendy, nie wiem. Mi to bardziej na wrzosowisko wygląda niż na lawendę, no ale nie dyskutujmy z opisem. No i idziemy dalej. Może tutaj się wreszcie coś znajdzie, bo tematy coraz bardziej polne, coraz bardziej suche. Także widzimy się, mam nadzieję, już jak pustynia będzie, albo przynajmniej kolejny jakiś bardzo piękny widoczek, a na razie cięcie.
Dobra, sprawa wygląda tak. Poirytowałem się już mocno, bo tam nie umiałem tej pustyni znaleźć w ogóle i sobie polatałem chwilę na kreatywnym, na kopii tego świata i znalazłem pustynię <laughs> zupełnie po drugiej stronie, także zaraz tam pójdziemy, tylko w domku zrzucimy rzeczy, już jestem praktycznie pod domkiem, także zostawimy rzeczy i płyniemy tam na północ i tam będzie pustynia i zobaczymy się już tam, także tutaj cięcie. No i tak, jesteśmy na pustyni, jak widać, jest pustynne miasto, są pustynne rośliny i mamy pełny ekwipunek pustynnych rzeczy, bo już tutaj pochodziłem, trochę pozbierałem i teraz zbierałem się do wyjścia, bo już nakręciłem pierwotną wersję zakończenia tego odcinka, ale to było takie, no weszliśmy na pustynię, mamy rzeczy z pustyni i to by było wszystko, trzymajcie się, cześć. To w sumie nie było fajne, także posiedzimy tutaj sobie jeszcze chwilę i pozbieramy rzeczy. Tego kaktusa pozbieramy na przykład. Bo ogólnie pomysł jest taki, żeby zrobić później taki ogród zoobotaniczny i tam na przykład wystawę flora i fauna pustyni. I tam by właśnie były takie pustynne rzeczy na tym. Także tutaj właśnie zbieram, żeby było. No i przy okazji możemy tutaj chwilę pochodzić, popatrzeć, bo ta pustynia w wydaniu Biomes of Plenty, jeszcze jak mamy Desertcrafta od Pama, to jest naprawdę, naprawdę ładna. Kończy nam się jedzenie i w ogóle był motyw, że <laughs> po drodze zlagowało mi trochę w pewnym momencie. Akurat jak biłem creepera, znaczy podchodziłem, żeby bić creepera i wybuchł nie po trzech, tylko po dwóch tikach, tak jakby, tych jego, i w efekcie, no, straciliśmy wszystko, co mieliśmy w ekwipunku, bo wybuchł nam w twarz. Straciliśmy doświadczenie, z powrotem jesteśmy na piątym poziomie i takie tam inne śmieszne historie. No ale poza tym, no tutaj się nic dużo nie podziało więcej. No, nie licząc tego kopania, które było no kopaniem nudnym po prostu i zbieraniem tutaj rzeczy pustynnych. No i co? Zobaczmy na koniec trasę, jaką przeszliśmy. Jesteśmy tutaj na północy. Płynęliśmy tędy, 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 tędy spod domku. I wracaliśmy tędy, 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 tędy. I zrobiliśmy taki cyk, taki myk, tutaj taki zygzaczek, tu są wioski po kolei zaznaczone, tu jest grzybolas zaznaczony, bo to jest las, który ma właściwości dżungli, ale bliżej pod domem, z tego co widziałem na kreatywnym, też taki mamy. Tutaj żeśmy szli.
Płynęli, tu jest wioska kolejna, tu są Pompeje. Znaczy Pompeje to zgapiłem od walki za tą nazwę. Jak już pewnie słyszeliście, także może to będzie Herkulanum nasze. Tutaj jest wioska zimowa. Szliśmy też tędy, tutaj są kolejne wioski, tu te dwa nawiedzone lasy obok siebie. Dość ciekawe, tutaj przez zimę. I tutaj jest nasz dom. I tutaj był ten krąg druidyczny. Także naprawdę olbrzymi kawał żeśmy pokonali. No ale mamy to, po co przyszliśmy, więc teraz tylko znaleźć wyjście stąd i wracamy do domu. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam podobało. No i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć, na razie.